Siemano. Słuchajcie, jesteśmy w mieście Bacnotan, albo inaczej zacznę to. Część z Was na pewno wie, że mój szwagier w zeszłym roku miał bardzo poważny wypadek motocyklowy. Kierowca tricykla po prostu zderzył się z nim, bo był pijany. To było ponad rok temu i niestety Mark John cały czas nie jest w stanie pracować. Dzięki Waszej pomocy również przeszedł rehabilitację, operacje, różnego rodzaju zabiegi i tak dalej, ale cały czas ta noga nie jest w stanie, że tak powiem, funkcjonować normalnie. Na przykład noga w pozycji pionowej, kiedy leży, całkowicie drży. Więc jedyne, co możemy zrobić, aby mu pomóc, kupimy mu dzisiaj motocykl, który jest właśnie tutaj teraz testowany. I do tego będzie normalna budka, którą się dołącza do tego motocykla i zrobimy mu tricykla, żeby był w stanie pracować w pozycji siedzącej, no bo niestety nic innego nie jest w stanie tutaj robić. To jest całkiem fajna praca, generalnie można zarobić na tym całkiem niezłe pieniądze. No praktycznie bez jakiegoś większego wysiłku. Także jesteśmy tutaj. Ten motorek Honda, która kosztuje tutaj, żebym was nie skłamał, 45 tysięcy peso. No czyli około, no, trochę ponad 6 tysięcy złotych. To jest bardzo dużo, bo większość ludzi tutaj zapożycza się, bierze kredyty, albo ktoś, kto po prostu jest z zagranicy, pomaga w ten sposób. My po prostu chcemy, aby on był bardziej niezależny. Dlatego zrobiliśmy mu dzisiaj taki prezent. W przeciągu miesiąca może powinna być całość skończona, żeby wyglądało mniej więcej tak jak ten tutaj tricycle. No i będzie w stanie pracować. Także ja ze swojej strony i ze strony mojej filipińskiej rodziny chciałem podziękować każdemu, który nam pomógł wtedy rok temu. To była naprawdę tragiczna sytuacja dla nas. My też nie mieliśmy specjalnie pieniędzy, żeby wszystko opłacić. Po prostu ludzie wielkiego serca pomogli nam. Także bardzo dziękujemy. To dzięki Wam mój szwagier jest w stanie normalnie funkcjonować, jest w stanie chodzić, bo jego kolega, który siedział na tym samym motocyklu, kiedy mieli wypadek, no niestety ten człowiek raczej pracować nigdy już nie będzie i będzie zdany na łaskę innych osób, no ponieważ nie jest w stanie prawidłowo chodzić. Nie miał po prostu takiego szczęścia, jakie szczęście miał mój szwagier. Także idziemy dopełnić wszelkich formalności i będziemy wracali do domu. Nara.